Siemanko, siemanko, FreeshCoconut. Uwaga, samochód. Dobra, już mnie pewnie będzie słychać. Dobra, trzeba spojrzeć czasem w lewo, w prawo. Warto. <laughs> Dobra, powiem wam, że chyba troszkę się uzależniłem od nagrywania filmów. Ale spoko. W każdej chwili pewnie mógłbym to puścić, ale tak to kocham robić, że wolę to robić. <laughs> Siedziałem teraz właśnie na łóżku na dole. Tak mówię, kurczę. Miałem jeszcze do wrzucenia, mam do wrzucenia jeszcze ileś filmików. No mówię, dzisiaj, dzisiaj nie nagrałem. A mam ochotę, lubię to robić, bo fajnie czuję przepływ, dobrze się czuję, więc jestem. Dobra, długi wstęp, czterdzieści sekund ponad. Słuchajcie, dzisiaj o karmajodze, o działaniu bez przywiązania do owoców czynów i zastosowaniu tego w prawu przyciągania. Zobaczcie, jeżeli nie jesteśmy przywiązani do naszych, do owoców czynów, czyli na przykład ja nagrywam filmiki i nie oczekuję tego, że będzie to teraz musiało obejrzeć tyle i tyle osób i dostanę milion dobrych komentarzy i nie oczekuję tego, że nie jestem w sensie przywiązany do tego w ten sposób. Można oczekiwać jakichś pozytywnych rezultatów, ale nie być do tego przywiązanym, że w każdej chwili yy, mogę zamknąć ten kanał i nie ma z tym problemu, że ja go nie będę miał, bo mogę robić coś innego. W każdej chwili mogę wyjechać z Islandii na, yy, na Tajlandię <laughs> i nie mam problemu, bo są dobre owoce. Nie no, śmieję się teraz, ale no tak, ale tak jest też. Mm, na przykład, że w każdej chwili mogę przestać wiele rzeczy robić. O to chodzi. I że nie ma z tym problemu. Chodzi o ten brak przywiązania do wszystkiego. Czy to do ludzi, do emocji, do, do przyjemnych emocji, do radości właśnie, do, do smutku, do pieniędzy, do, do wszystkiego. Po prostu do wszystkiego. Jeżeli mamy wolność taką energetyczną z wszystkim, że nie jestem przywiązany, że ja muszę być tylko w Polsce i, i mam z tym spinę. Chodzi o tą spinę, a, a mogę być w Polsce, tak? Czyli mogę sobie zaraz wrócić do Polski i bardzo chętnie tam pojadę, <laughs> bo chętnie ją odwiedzę. Także chodzi o to, żeby się nie spinać, że ja gdzieś muszę być, że ja tu muszę i nie mogę inaczej, bo wtedy wszechświat nam pokazuje, że jednak możesz. Jak powiesz, nigdy nie będę mieszkał na Islandii, to możliwe, że będziesz tam mieszkać. Jeżeli powie, i chodzi o tą spinę, to nie chodzi o słowo, że nigdy nie będę tam mieszkać, bo jeżeli ktoś jest przekonany i ma z tym luz, może być na przykład, nie wiem, nigdy nie będę jadł mięsa, ale to nigdy jest wiecznie, tak? Więc to nigdy może się kiedyś przemienić zawsze. <laughs> Tak w pewnym sensie, wiecie, że, że jednak mogą się różne rzeczy potoczyć, ale raczej świadoma osoba na pewnym poziomie mm, już nie podejmuje jakichś wyborów. Chyba żeby była jakoś przymuszona z głodu, ale jeżeli ktoś był na jeszcze wyższym poziomie, to możliwe, żeby nie musiał jeść. <laughs> Albo czemu bym miał się znaleźć w takiej sytuacji? To też po drugie, bo sobie ją stworzył, tak? Więc pytanie, czemu sobie taką stworzył? Dobra, taka dygresja yy, przyciągania. Patrzcie, jakie piękne niebo, nie wiem, czy będzie widać. Jak szefu tam świeci pięknie.
Ech, nie widać. No trudno. I zobaczcie, jeżeli... Jak to zastosować w prawie przyciągania? Mm. Mamy tak, że nie jesteśmy przywiązani, więc cały czas, jeżeli coś robimy, bo lubimy, czyli wychodzimy z takiej radości, lubię komuś pomóc i to robię, wychodzę z dosta- dostatku, że ja mam, ja mam tą energię, ja jestem obfity. Więc jeżeli jestem obfitością, ja jestem obfitością, to przyciągam obfitość, ponieważ ja mam, więc dostanę tego jeszcze więcej, ponieważ podobne przyciąga podobne. I zgodnie z tym prawem będę dostał tego jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. I prawdopodobnie nie będę miał co z tym zrobić, więc jeszcze więcej dostanę, dam temu, dam temu, dam temu. A jeżeli ktoś jest w smutku, w, nie ma pieniędzy i się tym przejmuje i to przyciąga to, bo wysyła. Jeżeli ktoś wysyła mm, brak dostatku, to dostaje brak dostatku i nie dostaje pieniędzy na przykład. Albo ma jakieś dziwne sytuacje. I to jest wszystko też właśnie związane z tym polem energetyki. Niektóre rzeczy mamy podświadomie. Jeżeli człowiek yy, daje się kontrolować nagle, że nie jest świadomy, że nie wybiera cały czas, pyk, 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 to dużo, dużo właśnie działa za niego podświadomość. Więc tam jakie programy są czasem, które wychodzą na wierzch, na przykład na jakichś postach, w różnych sytuacjach. Bardzo często też z ludźmi można dostrzec programy, jakie się ma. Dlatego mega ważne są też relacje z ludźmi. Moim zdaniem to jest świetna nauka, w których możemy obadać, jakie mamy programy, gdzie mamy jaki poziom czego, na przykład jakiegoś poczucia wartości, dlaczego coś komuś mówimy, czy chcemy komuś coś udowadniać i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli nie mamy przywiązania do tych rzeczy, działamy po prostu, żeby działać, bo lubimy to robić, to i tak dostaniemy owoce tego wszystkiego i prawdopodobnie jeszcze więcej, bo nie jesteśmy przywiązani, że ja teraz komuś zrobię masaż i muszę dostać za to tyle i tyle kasy, yy, bo jeżeli by się potoczyło tak, że ktoś by mi powiedział, potrzebuję twojej pomocy, ale nie mam pieniędzy i, i ty, i robiłbym ten masaż na przykład, to i tak robię ten masaż. I tu trzeba wa- ważną rzecz zrozumieć, że jeżeli zrozumiemy, że wszystko jest energią i wysyłamy energię, to ona do nas wraca. Nie ma opcji, yy, chyba że jeśli chodzi na przykład o jakieś negatywy, komuś się coś zrobiło i człowiek zdaje sobie z tego sprawę, że był, że zrobił coś źle, jeżeli odniesie się do prawa przebaczenia i przemieni to w sobie i jeszcze też można by pogadać z tą drugą osobą i dojdzie do oczyszczenia, to wtedy to już się ucina, tak? Ta energia się zmienia, ponieważ znowu się wysyła coś innego. Jest to oczyszczone. Także jeżeli na przykład ja komuś bym zrobił masaż po prostu z dobrego serca, to ja wysłałem intencję, że ja pomagam komuś z miłości i taka miłość do mnie wraca. I to się już czuje, po pierwsze, jak to wraca? W tym momencie, kiedy to robię. W tym momencie, kiedy to robię, odczuwam cudowną miłość, ja jestem tym wypełniony i moje życie jest cudowne. Więc tak to wszystko funkcjonuje. Później może się okazać, że wszystko ci sprzyja. Ja moje życie teraz odnoszę jak w bajce. Ja mam takie jazdy, kurczę, że ja dzisiaj na przykład mam taką grubą jazdę z prawem przyciągania odnośnie mieszkania, Że, że to jest niepojęte, bo chcemy zmienić z Madzią mieszkanko i w ten sam dzień powiedzieliśmy, że mógłby być taki pokój i dostanie, dostaniemy prawdopodobnie, możliwe, że jutro ten pokój, zobaczymy. Nie chcę mówić, że na pewno, ale coś się tak szykuje. Pani z ręcznej by mi powiedziała na studiach, że nie ma czegoś takiego jak słowo naszykować, Łukasz. Łukasz, cały, cały ten, cały turniej z piłki ręcznej jest do poprawy. Nie ma takiego słowa jak, jak naszykować, nie ma takiego słowa w słowniku polskim. Taki żarcik ze studiów, ale serio miałem taką akcję. A Madzia miała taką akcję, że miała złą tonację gwizdka i musiała poprawiać sędziowanie, bo gwizdnęła ze złą tonacją. <laughs> Pozdro A W F. Bardzo dobrze wspominam to studio.